Zwycięzcą i zdobywcą muflona w kategorii Metamorfoza Dziesięciolecia za lata 2007-2016 została gmina Bielawa. Gratulujemy.
Miasto Bielawa zwyciężyło w jednym z najstarszych i najbardziej prestiżowych plebiscytów gospodarczych Muflony. Gala finałowa plebiscytu odbyła się 12 maja na Zamku Książ w Wałbrzychu. Bielawa otrzymała statuetkę w kategorii Metamorfoza dziesięciolecia, pokonując 28 samorządów, instytucji i firm z powiatów wałbrzyskiego, świdnickiego, dzierżoniowskiego, kłodzkiego, ząbkowickiego i kamiennogórskiego. Miasto zdobyło nagrodę za zakup Jeziora Bielawskiego, zrealizowane inwestycje, które całkowicie odmieniły jego oblicze i stworzyły możliwości rozwoju dla regionu, a także za szeroką promocję akwenu.
Metamorfoza dziesięciolecia. Bardzo się cieszę, że na zewnątrz doceniane jest to, co zostało zrobione w Bielawie. Metamorfoza ogromna, o tym mówiłem na tej uroczystości. Parę lat temu, Państwo pamiętacie, mieszkańcy pamiętają, krajobraz księżycowy, wstyd dla miasta. Udało się na początku tej kadencji, udało się, to słowo tutaj zawiera w sobie wiele aspektów. Oczywiście aspekt finansowy, aspekt prawny, aspekt negocjacyjny. Tych negocjacji było wiele, ale już po pół roku tej kadencji udało się jezioro kupić i systematycznie od tego czasu tą perłę Bielawy, jak to nazywam, odzyskujemy, nadając jej blask.
Podczas 19. edycji plebiscytu gospodarczego Muflony 2016 statuetki wręczono również w kategoriach: Firma odpowiedzialnego biznesu, wydarzenie inicjatywa roku, najlepsza mikro i mała firma oraz najlepszy produkt. Wśród zwycięzców znaleźli się Sonel S.A., Gmina Strzegom, Kopalnia Złota Usługi Turystyczne Aurum i Pasol Paco Spółka z o.o.